Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może kompletnie zmienić nasze postrzeganie przeszłości i emocjonalnych ran. Przyjrzymy się metodzie Colina Tippinga, która pokazuje, jak często niewidzialne siły, nasze własne przekonania, kierują naszym życiem i co najważniejsze, jak można odzyskać nad tym kontrolę.
No właśnie, zatrzymajmy się na chwilę przy tym pytaniu. Jakie niewidzialne siły tak naprawdę kształtują nasze życie? Często wydaje nam się, że podejmujemy świadome decyzje. Ale co jeśli za sznurki pociągają głęboko ukryte wzorce i dawne doświadczenia, które dyktują, jak reagujemy, co czujemy i co w ogóle uważamy za możliwe?
A oto jak będzie wyglądać nasza dzisiejsza podróż. Najpierw zidentyfikujemy te niewidzialne blokady. Potem wprowadzimy rewolucyjną koncepcję radykalnego wybaczania. Zbadamy, skąd biorą się nasze wzorce, poznamy konkretne narzędzia zmiany i zobaczymy, jakie efekty można osiągnąć. A na koniec wszystko zbierzemy w całość. No to co, zaczynajmy. Zaczynamy od części pierwszej. Niewidzialne blokady życia. Zobaczymy, w jaki sposób przeszłość potrafi, często zupełnie nieświadomie, sabotować naszą teraźniejszość.
Pomyślmy o tym w ten sposób. Każdy z nas ma w głowie taki cichy, wewnętrzny głos. Często ten głos powstał jeszcze w dzieciństwie i w kółko powtarza te same stare śpiewki. Nie jesteś dość dobry, na pewno ci się nie uda, nie zasługujesz na to. To działa jak taki wewnętrzny hamulec, prawda? A najgorsze jest to, że często nawet nie zdajemy sobie sprawy z jego istnienia.
I tutaj właśnie na scenę wkracza Colin Tipping ze swoją koncepcją. Przechodzimy do części drugiej, czyli do nowej perspektywy, jaką jest radykalne wybaczanie. To jest naprawdę zupełnie inne, świeże spojrzenie na to, co nas w życiu spotyka. Słuchajcie, to jest klucz. Radykalne wybaczanie to nie jest to, co nam się zwykle wydaje. To nie jest zaciskanie zębów i mówienie nic się nie stało. Nie. To jest pstryk, natychmiastowa zmiana perspektywy. Zamiast myśleć, o nie, znowu coś złego mi się przytrafiło, zadajemy sobie pytanie, okej, co mogę z tego wyciągnąć? Jaka lekcja tu na mnie czeka? To jest przejście z roli ofiary do roli kapitana własnego statku.
To zestawienie świetnie pokazuje różnicę. Zobaczmy. Tradycyjne wybaczanie często oznacza rozpamiętywanie, analizę bólu i krzywdy. To może się ciągnąć latami i co? Często dalej czujemy się ofiarą. A radykalne wybaczanie? Tutaj nie chodzi o to, co się stało, tylko o to, jak na to patrzymy. To jak zmiana okularów. Nagle widzimy wszystko inaczej. I to uwalnia. Czasem natychmiast.
No dobrze, ale skąd w ogóle biorą się te nasze blokady i negatywne przekonania? Właśnie, czas na część trzecią. Korzenie naszych wzorców. Zajrzyjmy trochę głębiej, żeby zobaczyć, czym są te słynne rany pierwotne.
Okazuje się, że większość tych naszych wewnętrznych sabotażystów ma swoje źródło w bardzo wczesnych doświadczeniach. Mówi się tu o pięciu głównych ranach. Mamy więc ranę odrzucenia, czyli ten lęk, że nie jesteśmy warci miłości. Jest rana opuszczenia, która generuje paniczny strach przed samotnością. Dalej rana zdrady, przez którą boimy się zaufać. Rana upokorzenia, szepcząca nam, że jesteśmy do niczego. I wreszcie rana niesprawiedliwości, która sprawia, że ciągle czujemy się pokrzywdzeni.
I teraz najważniejsze. Te rany działają trochę jak takie brudne okulary. Zakładamy je i cały świat wygląda inaczej, przez ich pryzmat. Jeżeli mamy w sobie ranę opuszczenia, to wszędzie widzimy potencjalne zagrożenie, że ktoś nas zostawi. I co się dzieje? Często nieświadomie zachowujemy się tak, że ludzie faktycznie odchodzą. To jest właśnie ta słynna samospełniająca się przepowiednia. No dobrze, to wszystko brzmi ciekawie, ale co z tym zrobić? Jak to zmienić w praktyce? Przechodzimy do części czwartej, czyli do konkretów, narzędzia wewnętrznej przemiany. Zobaczmy, jak można te przekonania zidentyfikować, a potem przetransformować. Cały proces można sprowadzić do trzech prostych kroków. Krok pierwszy. Wcielamy się w detektywa. Zaczynamy obserwować samych siebie. Kiedy czujemy się źle, jakie sytuacje się powtarzają. To jest identyfikacja wzorca. Krok drugi. Stajemy się scenarystą. Zmieniamy historię, którą sobie opowiadamy o tym, co się stało. To jest ten słynny reframing. I krok trzeci. Jesteśmy programistą. Wgrywamy nowy, lepszy program, czyli integrujemy nowe przekonanie, chociażby za pomocą afirmacji.
A to jest chyba jedno z najpotężniejszych pytań, jakie można sobie zadać w tej metodzie. Zamiast pytać, dlaczego znowu ja, spróbujmy zapytać, a co jeśli ta sytuacja, nawet najgorsza, jest dokładnie tym, czego potrzebuję, żeby pójść do przodu? Już samo zadanie tego pytania potrafi zdziałać cuda. Otwiera zupełnie nowe drzwi w głowie.
Okej, a co nam to wszystko daje w praktyce? Jakie są tego efekty? Przechodzimy do części piątej, czyli do nagrody. Droga do wolności i korzyści płynące z radykalnego wybaczania.
I to jest fascynujące, bo efekty widać na wszystkich poziomach. Emocjonalnie? Cóż, zrzucamy z siebie ten ciężki plecak gniewu i lęku. W relacjach nagle stają się one głębsze, bardziej prawdziwe. Ale co ciekawe, to wpływa też na ciało. Mniej stresu to często mniej dolegliwości psychosomatycznych. No i wreszcie duchowo pojawia się taki wewnętrzny spokój i poczucie, że to wszystko ma jednak sens.
Dobrze, czas zebrać to wszystko w całość. Ostatnia, szósta część, podsumowanie i ważna informacja. Podkreślmy to, co najważniejsze i powiedzmy o kluczowej kwestii, jaką jest odpowiedzialne podejście.
A więc, co warto zapamiętać? Po pierwsze, tu nie chodzi o udawanie, że nic się nie stało. Ból jest prawdziwy. Chodzi o zmianę perspektywy. Po drugie, kluczowe jest znalezienie tych swoich ran i przekonań. Po trzecie, używamy konkretnych narzędzi, jak reframing czy specjalne arkusze. I na koniec, to nie jest jednorazowy zabieg, ale nowy sposób patrzenia na świat, który stosujemy na co dzień.
I na sam koniec zostawiam wszystkich z pytaniem do przemyślenia. Jaka jest ta jedna historia z przeszłości, która wciąż ciąży, która wciąż nas w jakiś sposób definiuje? A co by było, gdyby można było napisać ją na nowo, nie zmieniając faktów, ale całkowicie zmieniając jej znaczenie, z zupełnie innej, pełnej mocy perspektywy?
A teraz na sam koniec bardzo ważna informacja. Chciałbym mocno podkreślić, że treści zawarte w tym materiale mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Autorzy nie są lekarzami ani specjalistami medycznymi. Informacje, które tu przedstawiamy, nie stanowią porady medycznej i absolutnie nie mogą zastąpić konsultacji z lekarzem lub wykwalifikowanym specjalistą. Zanim wprowadzicie jakiekolwiek zmiany w stylu życia, diecie czy rozpoczniecie nowe praktyki zdrowotne, zawsze, ale to zawsze skonsultujcie się z lekarzem, szczególnie jeśli macie choroby przewlekłe lub przyjmujecie leki. Pamiętajcie, że nasze treści służą celom informacyjno-edukacyjnym i nie zastępują profesjonalnej konsultacji. Zawsze przed podjęciem decyzji zdrowotnych należy skonsultować się ze specjalistą.